Siema, ten odcinek jest naprawdę bardzo ważny, więc na start proszę o zostawienie lajka, udostępnienia, żeby jak najwięcej osób go zobaczyło. W tym filmie pokażę wam, jak użytkownik szeryf na oszukuje ludzi na subskrypcje, lajki, a przede wszystkim gemy w Brawl Stars. Ale zacznijmy od początku, jak to się zaczęło. A więc gdy jeszcze kilka miesięcy temu Brawl Stars był bardzo popularny, szeryf bs postanowił dołączyć do community Brawl Stars na TikToku. Zaczął on od tego, że zrobił ustawioną dramę z Byskidem i się wybił. Zdobył trzydzieści tysięcy obserwacji, ale dostał perm bana. Po tym postanowił się przenieść na YouTube Shorts, u tu zaczyna się cała przygoda z oszukiwaniem. Zapomniałem wspomnieć, że na TikToku też coś takiego robił, ale mówił, że niby nie może tego na TikToku powiedzieć i że na Instagramie pokazuje, jak zdobyć jakaś ilość gemów. Było to oszukiwanie, gdyż na Instagramie miał konto prywatne, więc trzeba było go zaobserwować. Czyli po prostu wybijał się na oszukiwaniu. A jak możecie się domyślić, nikt tych gemów nie dostał.
Jeśli chcesz dostać za darmo dodatki w postaci dwóch legendarnych Star Dropów oraz pięćset kredytów w Brawl Stars, to w tym TikToku pokażę ci, co musisz zrobić, aby je odebrać. Na początku oczywiście polub film dla zasięgu, no to jest oczywiste. Następnie przechodzimy na drugą platformę, której nazwy nie można wymawiać, niestety. Wpisujemy w lupę Sheriff B S, następnie przechodzimy na jego story i robimy to, co on. No i się cieszymy naszymi zdobyczami. Proste.
Przechodzimy do YouTube Shorts. Nagrał on bardzo, ale to bardzo dużo shortsów typu, że możesz dostać pięć tysięcy gemów, jeżeli zostawisz subskrypcję i lajka. I tak na tym właśnie zdobył ponad trzydzieści tysięcy subów na oszukiwaniu własnych widzów.
Kompletnie za darmo wygrać pięć tysięcy gemów w Brawl Stars? Jeśli tak, to obejrzyj ten film do...
Twoje.
Oto poradnik na to, jak odebrać darmowe pięć tysięcy gemów w Brawl Stars. Czy wiedziałeś, że teraz możesz dosłownie nic nie robiąc dostać pięć tysięcy gemów? Ale pewnie zapytasz, jak mogę... Uwaga, nie pomijaj tego filmu, ponieważ możesz całkowicie za darmo dostać pięć tysięcy gemów w Brawl Stars. Ale zanim ci powiem ten sposób, to polub ten... Czy ty też chciałeś zawsze dostać pięć tysięcy gemów na swoje konto Brawl Stars? W tym shorcie ci powiem, co możesz zrobić, aby dostać tyle gemów. Ale zanim zacznę, to polub tego shorts. Czekaj! Wiedziałeś,
I teraz pewnie pomyślicie, jak można być tak głupim, żeby się na to nabrać. Jak wiecie, w Brawl Stars gra naprawdę bardzo dużo młodych osób w wieku od ośmiu do dwunastu lat i to właśnie najczęściej w tej kategorii wiekowej są widzowie szeryfa. W takim wieku nie myślą jeszcze za bardzo i nie podejrzewają, że to może być oszustwo. Też taki byłem w ich wieku, na przykład instalowałem jakieś aplikacje, które niby dadzą tysiąc gemów za darmo. Więc jeżeli ogląda to jakiś widz szeryfa, odsubskrybujcie go, radzę wam. Przechodzimy do podsumowania dzisiejszego odcinka, więc szeryf jest oszustwem i to już od dawna oszukuje swoich widzów tylko po to, aby zdobyć więcej lajków i subów, a najśmieszniejsze jest to, że on starał się o kreatora Supercella, a oszukuje. Ja już się z wami żegnam, dzięki za oglądanie.
I got the juice.